Pociągi pod specjalnym nadzorem to tytuł czechosłowackiego filmu, który w sześćdziesiątym ósmym roku został nagrodzony Oscarem jako najlepszy film nieangielskojęzyczny. Reżyserem jest Jiří Menzel, a scenariusz został oparty na książce Bohumila Hrabala o tym samym tytule. E, Film opowiada losy bohatera Milosza Chrmy, który jest absolwentem kolejarskiej szkoły i podejmuje swoją pierwszą pracę na prowincjonalnej stacji kolejowej. W tym czasie w Europie rozgorzała wojna. On na prowincji mierzy się z charakterystycznymi dla młodego człowieka problemami, czasem bardzo dramatycznymi. Jak młody bohater podoła temu wyzwaniu? Czy poradzi sobie z problemami? Czy wojenna zawierucha dotknie także i jego? Tego będą mogli Państwo dowiedzieć się w filmie Pociągi pod specjalnym nadzorem.